Niektóre samochody odchodzą w zapomnienie jeszcze zanim wyjdą z produkcji. Po świecie jeżdżą miliony Aurisów, Octavii, Punto. Ale o niektórych samochodach pamiętamy, a w każdym razie specy od marketingu dostrzegają ich sprzedażowy potencjał. Tak dzieje się z Fiatem 500, Mini czy Volkswagenem Garbusem. To fascynujące, jak te okropne, tanie samochody dostają legendę, a następnie ta legenda sprzedawana jest za ciężkie pieniądze ludziom, którzy w najlepszym przypadku widzieli kiedyś oryginał na ulicy. To Volkswagen rozpoczął w 1997 roku modę na retro samochody, która moim zdaniem na razie najlepiej wychodzi Mini. W każdym razie po 12-letnim eksperymencie z nowym Garbusem Niemcy postanowili wprowadzić na rynek nowego, nowego Garbusa. Nowy, nowy Garbus wygląda jak wygląda. Tak, widać nawiązania do przeszłości z zewnątrz i w środku. Dawni właściciele oryginalnych Garbusów rozczulają się, widząc ten schowek, nawet jeśli w środku nadal nic się nie mieści. W nowym, nowym Garbusie zmieszczą się od biedy 4 osoby i bagaż, bo bagażnik jest spory. Pod tym względem Mini Hatch czy Fiat 500 nie są żadną konkurencją. W przeciwieństwie do oryginałów, które zmotoryzowały całe pokolenia, nowe interpretacje tzw. kultowych samochodów wcale nie są dla ludu. Ceny nowego Garbusa zaczynają się w okolicach 70 tysięcy złotych, o 10 tysięcy złotych więcej niż nowy Golf. Podobnie jak Mini, także ten samochód po dorzuceniu do niego kilku dodatków stanie się nieprzyzwoicie drogi. Na przykład ten testowy egzemplarz ze 105-konnym benzynowym silnikiem 1.2 TSI, paskami na masce, dwustrefową klimatyzacją, tempomatem, ale już bez zestawu głośno mówiącego Bluetooth czy nawigacji, kosztuje, uwaga, 88 380 zł. Specjalnie poprosiłem Volkswagena o udostępnienie mi do testów w wersji z najsłabszym i najtańszym 105-konnym silnikiem 1.2 TSI, żeby sprawdzić, czy warto zaoszczędzić na koniach mechanicznych i w zamian lepiej doposażyć samochód. Moim zdaniem warto. Kolejny silnik 1.4 TSI, 160-konny, to wydatek rzędu kolejnych 8 tysięcy złotych. Za te pieniądze możemy kupić opcjonalne w tym egzemplarzu 18-calowe felgi, lepszy radioodtwarzacz i biksenonowe reflektory. Wczoraj przewiozłem trzech znajomych, czyli było nas w sumie czworo w samochodzie, tyle ile maksymalnie może podróżować nowym, nowym Garbusem. I 105-konny silnik absolutnie wystarczał do jazdy w mieście. Dobrze, być może w trasie miałbym problemy z wyprzedzaniem, ale umówmy się, jak często we czworo jeździmy takim samochodem w trasę? Z tym silnikiem i bogatym wyposażeniem zamkniemy się spokojnie w cenie do 100 tysięcy złotych. No dobrze, ale powiedzmy, że ktoś się uprze i chce mocniejszy silnik. Moim zdaniem, z ręką na sercu, nie warto. Jeździłem 200-konnym Garbusem i no dobrze, może ten samochód w miarę dobrze przyspiesza na prostej, ale w zakrętach bardzo się wychyla, włącza się ESP i mam nadzieję, że utrzymam się w torze jazdy. I szczerze mówiąc, uwaga, zakręt.
To nie jest przyjemne uczucie. Nowy nowy Garbus to dobry kompromis dla ludzi szukających samochodu w stylistyce retro, ale zachowującego podstawowe walory praktyczne. Garbus oferuje praktyczność Mini Clubman za cenę Mini Hatch, ale nie jest to samochód dla ludzi kochających jazdę.